Pamiętaj, że Wigilia jest w tym roku dniem wolnym od pracy. Mowa oczywiście o Wigilii Bożego Narodzenia, która wypada dwudziestego czwartego grudnia i w tym roku będzie pierwszy raz dniem wolnym. Dzień wolny w Wigilię wprowadziła nowelizacja ustawy o dniach wolnych od pracy, która weszła w życie pierwszego lutego bieżącego roku. Celem dnia wolnego w Wigilię jest zwiększenie równowagi między życiem zawodowym a prywatnym. Dzięki temu zabiegowi większość z nas będzie miało wolne aż pięć dni z rzędu, czyli dwudziestego czwartego, dwudziestego piątego i dwudziestego szóstego grudnia oraz weekend przypadający bezpośrednio po świętach dwudziestego siódmego i dwudziestego ósmego grudnia. Praca w handlu w tym dniu jest również zakazana, podobnie jak w niedzielę i święta oraz sobotę poprzedzającą Wielkanoc. Życzę zatem Państwu miłego, długiego weekendu oraz wesołych świąt.